Zaczyna się od piłowania silnika, zakładania tych kontenerów, wożenia tutaj tego szkła. Wożą sobie, zobaczy pan, tam są worki pod tą niebieską plandeką. Oni to biorą na łychę, wożą na halę, rozpakowują i następną biorą. On jedzie tą łychą dobre 10 metrów i już ją ciągnie po betonie.
Po tym betonie. Metal po betonie, to można sobie wyobrazić, jaki to jest odgłos. Od 6 rano.
I to jest na okrągło ten hałas. Najgorzej jak szkło pakują albo sypują, przywiozą jakiś duży kontener i sypią to szkło. No kiedyś tu mieliśmy gości, a Marysia mówi do mnie, Renatka mówi, co to polter mówi, tyle szkła. I się śmieje, bo on jest z naszych stron.
Po odgłosom wiemy. O tak, ciągną. No.
O, tak on to zakłada, tylko że tu on
O, i ciągnie. Tylko nie, teraz spuszcza.
tak spokojnie to robi.
No.
Kochana, to nie jest to co rano.
No, to nie to co rano, tak.
Nie, to on ciągnie po betonie.
Bo nie, może ma kółka sprawne. Bo nie każdy mają kółka sprawne.
Będzie musiał to popchnąć, bo
Ale to tak wygląda.
tak się czasami krzyczy.
No.
Tak jakiś kochany z tego jest.
Słuchaj, bo tu mają okna, oni tu widzą widocznie pana.
Nie, a może?
Albo to nie od nich z firmy. To jest jakaś inna firma. To ten zielony chyba.
Nie wiem.
Nie, zielony to jest tylko stąd.
Tak? Pięknie to zrobił. Ty tym razem pięknie to zrobił.
Tak?
O, i oni mówią, że mew nie ma, że ptactwa nie ma.
Są.
Pan zobaczy, jak ptactwo.
Lata, dużo ptactwa.
No pies to aż furii dostaje, jak tak tu wszystko leci na okno.
I tam właśnie do tego mielonego i to wszystko, te wory z tym, wszystko zalega i my to wszystko, a po deszczu jeszcze jak to śmierdzi.
O, weźmie pan tu, dzieci są.
Strasznie śmierdzi.
Zobaczy pan z tymi dziećmi, co on tu zrobił. Gdzie dzieci się mogą bawić?
Dzieci w tym smrodzie żyją.
Tak, tu. Tylko ten kącik mają z tym piaskiem do zabawy. Nic więcej.